Dzień dobry. Dziś zapoznam Cię z podstawowymi zagadnieniami dotyczącymi sztuki starożytnej Grecji. Serdecznie zapraszam. Dzieje kultury starożytnej Grecji możemy podzielić na trzy okresy. Pierwszy okres to archaiczny. Jest to moment, w którym powstają pierwsze murowane świątynie w Grecji. I ten okres jest zamknięty przez wydarzenie o bardzo doniosłym znaczeniu, czyli spalenie i zniszczenie ateńskiego Akropolu przez Persów w czterysta osiemdziesiątym roku przed naszą erą. Okres drugi, klasyczny, trwał do momentu podboju Grecji przez Aleksandra Wielkiego i jest to czas, w którym kształtują się wspaniałe wzory architektury greckiej. Okres trzeci, nazywany hellenistycznym, trwał do momentu wcielenia Grecji jako prowincji do Imperium Rzymskiego. Jest to czas, w którym sztuka grecka staje się bardzo popularna na ówczesnym wschodzie w wyniku podbojów Aleksandra Wielkiego. Rozpocznę od omówienia architektury. Dla architektury greckiej podstawą rozważań będzie budownictwo sakralne, a więc świątynia. Najbardziej charakterystyczna budowla miasta greckiego, którą traktowano jako święte miejsce kultu. Grecy oddawali cześć swoim bogom poprzez dary, śpiewy, ofiary i libacje. Świątynie były miejscem zamieszkania bogów, świętym terytorium, do którego wierni nie mieli wstępu. Zazwyczaj świątynie nie były izolowane, lecz stanowiły część większego zespołu o charakterze sakralnym. Na teren kompleksu prowadziły propyleje, czyli monumentalne wejście. To właśnie dzięki budownictwu świątyń wykształcił się dorycki i joński porządek architektoniczny. Porządek koryncki był po prostu odmianą jońskiego. I co było charakterystyczne dla porządku doryckiego? Kolumna, która jest pozbawiona bazy. Kolumna opiera się na ostatnim stopniu fundamentu, czyli stylobacie. Trzon jest wybrzuszony w środkowej części. Jest pokryty żłobieniem i kapitel jest utworzony z szeregu pierścieni. Jest to styl, który jest um, bardzo skromny, minimalna liczba ozdób, ale jednocześnie w swej wymowie masywny i surowy.
Porządek joński rozwinął się na wybrzeżach jońskich Azji Mniejszej. Okres największej świetności osiągnął w piątym wieku przed naszą erą, w czasach Peryklesa. Głowica jońska jest uformowana w kształcie baranich rogów, nazywanych wolutą. Porządek joński reprezentuje formę subtelniejszą i smuklejszą. Kolumny są również szerzej rozstawione niż w porządku doryckim. Styl koryncki, jako odmiana porządku jońskiego, najpełniej rozwinął się w okresie hellenizmu, po czym został trwale zaszczepiony w architekturze rzymskiej. Proporcje kolumn są zbliżone do jońskich, ale nieraz bardziej smuklejsze i finezyjne. Zasadnicza różnica występuje w wyglądzie głowicy, która ma kształt kielicha uformowanego z liści akantu. Wyrocznia w Delfach wyróżniała się sławą. Było to sanktuarium, które wywierało istotny wpływ na polityczne i gospodarcze życie Greków. Grecy nie podejmowali wypraw kolonizacyjnych, nie zasięgając wcześniej opinii wyroczni co do celowości podróży. Delfy były również miejscem szukania porad przez władców, gdy ci wyruszali na wojny. Osoby przybywające po poradę składały swe zapytania kapłanom na piśmie lub ustnie. Kapłani przekazywali je Pytii, która w stanie narkotycznym wypowiadała niezrozumiałe słowa oraz wydawała okrzyki. Odpowiedzi były dwuznaczne, lecz wierni interpretowali je według swego uznania. Do dziś panuje takie określenie jak pytyjska odpowiedź, czyli taka odpowiedź, która jest zagmatwana, niejasna, dwuznaczna. Do architektury monumentalnej zaliczamy teatr grecki, który był budowlą amfiteatralną na planie koła, usytuowaną w otwartej przestrzeni. Widownia znajdowała się wokół okrągłego placu orchestry, na której śpiewał i tańczył chór. Aktorzy, których w okresie klasycznym nie było więcej niż dwóch, właściwie tylko ilustrowali pewne epizody, podczas gdy resztę opowiadał śpiewem chór.
Rozwój sztuki greckiej, podobnie jak architektury, obejmuje okres archaiczny, klasyczny i hellenistyczny. W rzeźbie archaicznej będziemy mieć do czynienia z przedstawieniem kurosów, czyli nagich młodzieńców, najprawdopodobniej zawodników, oraz posągi kor, czyli dziewcząt odzianych we wzorzyste, drapowane szaty. Rzeźba jest ogólnie sztywna, ustawiona frontalnie, a mm, wyraz twarzy jest nieco zagadkowy. W pierwszej połowie piątego wieku przed naszą erą, kiedy w Grecji zaczyna się epoka klasyczna, centrum kultury greckiej zaczynają stanowić Ateny. Po zniszczeniach czasu wojen perskich miasto odbudowuje się. Dotyczy to szczególnie Akropolu. Przy dekoracji Akropolu znajdują zatrudnienie czołowi rzeźbiarze Myron, Fidiasz i Poliklet. Znamy ich imiona, prace, lecz nie z oryginałów, tylko z późniejszych kopii rzymskich. Dzieło Myrona Dyskobol przedstawia młodego atletę przed wyrzuceniem dysku w chwili napięcia i skupienia. Oryginalne dzieło Myrona odlane z brązu nie zachowało się. Znamy go z rzymskich marmurowych kopii. Artysta zastosował zasadę kontrapostu, która polegała na ustawieniu postaci w ten sposób, aby ciężar ciała spoczywał na jednej nodze, tułów jest lekko wygięty w literę S, natomiast ramię odchylone w stronę odwrotną. Fidiasz, uznawany za największego rzeźbiarza greckiego, doradca Peryklesa w kwestiach artystycznych. Znany jest z takich dzieł jak Atena Parthenos. Jest to posąg o wysokości około dwunastu metrów. Przedstawia boginię w szacie, pancerzu na piersiach, w hełmie z potrójnym zwieńczeniem charakterystycznym dla wojowników Attyki. W prawej dłoni trzyma posąg Nike, bogini zwycięstwa, a w lewej potężną tarczę o wysokości pięciu metrów. I druga rzeźba, Zeus Olimpijski, przedstawia boga Zeusa w pozycji siedzącej z berłem w lewej dłoni i statuetką Nike w prawej. Oczywiście nie są to dzieła oryginalne, ale kopie rzymskie.
Kolejnym twórcą epoki klasycznej był Poliklet. Jego dzieło Doryforos przedstawia zachowane proporcje ludzkiego ciała, zasadę kontrapostu, która polegała na obciążeniu kończyn na przemian. Miastem, które tradycyjnie reprezentowało hellenizm, była Aleksandria, założona przez samego Aleksandra Wielkiego w Egipcie. Latarnia aleksandryjska była to gigantyczna wieża o wysokości około stu trzydziestu do stu pięćdziesięciu metrów. Zbudowano ją w trzecim wieku przed naszą erą na wyspie Faros. Była zaliczana do jednego z siedmiu cudów świata starożytnego. Budowla została uszkodzona kilkakrotnie na skutek trzęsień ziemi. Hellenizm rozwinął zainteresowania jednostką. Poszukiwał cech indywidualnych. Przykładem jest grupa Laokona. Jest to scena mitologiczna, posąg grupowy, przedstawia karę wymierzoną trojańskiemu kapłanowi, który miał wątpliwość co do prezentu pozostawionego przez Achajów pod bramą Troi. Laokon miał ostrzegać, że wewnątrz konia mogą być ukryte wojska achajskie i zaproponował spalenie prezentu. Jest to rzeźba, która została wykonana w drugim wieku przed naszą erą i obecnie znajduje się w muzeach watykańskich. Malarstwo było dziedziną cenioną. Malarz w mniemaniu starożytnych był pełnym artystą, podczas gdy pozycja rzeźbiarza nie różniła się od pozycji rzemieślnika. Dobrze znanym rodzajem jest malarstwo ceramiczne i wyróżniamy cztery style w greckim malarstwie. Pierwszy, geometryczny, charakteryzuje się liniami prostymi, łamanymi. Drugi, orientalizujący. W dziedzinie produkcji ceramiki szczególnie wyróżniał się Korynt. Czarnofigurowy, czyli czarne figury na czerwonym tle, oraz czerwonofigurowy, czerwone figury na czarnym tle. Do dnia dzisiejszego sztuka starożytnych Greków staje się inspiracją dla współczesnych artystów. Serdecznie dziękuję za obecność podczas dzisiejszego filmiku. Do zobaczenia.